W kilku swoich filmach na kanale opowiadam o produktach, których dobrze jest unikać, aby utrzymać swoje ciało w dobrej kondycji i zdrowiu. Bo jeśli chodzi o podstawowe aspekty zdrowej diety, to równie istotne co sięganie po prozdrowotne produkty jest to, żeby unikać lub ograniczać właśnie tę niezdrową żywność. Proszę zauważyć, że niemal wszystkie diety, które mają potwierdzone działanie zdrowotne, czyli na przykład dieta śródziemnomorska, dieta wegetariańska i wiele innych, są pozbawione wysoko przetworzonych, małowartościowych produktów. I to właśnie w tym częściowo kryje się ich potencjał zdrowotny. Jednak pod wspomnianymi programami nieraz piszą Państwo komentarze na zasadzie, to w takim razie co można jeść, skoro niczego nie można? I w odpowiedzi na to dziś przygotowałem film, w którym przedstawię bazową listę produktów z różnych kategorii, które warto na co dzień spożywać. Pierwszą kategorią, którą chciałbym pokrótce omówić, są produkty mleczne. W jej obrębie przede wszystkim zachęcam, aby ograniczyć tego typu produkty w wersji smakowej, czyli na przykład owocowej, waniliowej czy czekoladowej, ponieważ zwykle zawierają one bardzo dużo cukru. Do tego warto wyeliminować serki topione, produkty seropodobne, zabielacze w proszku do kawy, desery mleczne z karagenem czy mleko zagęszczone słodzone, w przypadku którego nawet sami jego producenci piszą, aby nie spożywać go w zbyt dużych ilościach ze względu na wysoką zawartość cukru. Jednak poza tą żywnością istnieje wiele produktów mlecznych, po które warto sięgać. Przede wszystkim zachęcam oczywiście do spożywania fermentowanych produktów mlecznych typu jogurt naturalny, kefir, maślanka czy mleko acydofilne, które są źródłem kwasu mlekowego, dobroczynnych bakterii, pełnowartościowego białka czy witaminy B12. Do tego wartościowy jest skyr, czyli jogurt typu islandzkiego, który dostarcza niemal dwukrotnie więcej białka niż zwykły jogurt. Dobrym rozwiązaniem jest również włączenie od czasu do czasu żółtych serów, ponieważ są one wysoce zasobne w wapń, którego wielu z nas nie spożywa w zadowalających ilościach. Zaledwie dwa plasterki sera żółtego pokrywają nasze dobowe zapotrzebowanie na wapń w aż 20%. Co więcej, sery żółte odznaczają się bardzo dobrym stosunkiem wapnia do fosforu, co również jest kluczowe dla utrzymania zdrowia. Do tego w mojej ocenie jak najbardziej można sięgać po masło, które jest naturalnym źródłem witaminy A oraz które to dostarcza cholesterolu niezbędnego do rozwoju małych dzieci. Poza tym należy wiedzieć, że masło cechuje się bardzo wysoką strawnością, czyli jak najbardziej nadaje się do stosowania przez osoby wymagające diety lekkostrawnej. Ponadto spośród produktów mlecznych warto wybierać sery twarogowe półtłuste, mozzarelle, twarożki czy ser kozi.
Osobiście też uważam, że w umiarkowanych ilościach, bez obaw o zdrowie, możemy sięgać po śmietanę czy śmietankę, na przykład jako dodatek do kawy lub sałatki. Myślę, że dość kontrowersyjną grupą są słodkie i słone przekąski, stąd chciałbym przejść teraz właśnie do nich. Z tej grupy najlepiej jest oczywiście wyeliminować chipsy ziemniaczane, frytki smażone w głębokim tłuszczu, solone orzeszki, słone krakersy, czekoladę mleczną, cukierki, żelki, lizaki, a także wyroby cukiernicze typu tradycyjne drożdżówki, pączki, herbatniki czy wafelki czekoladowe. Warto też ograniczyć suszone owoce zawierające dwutlenek siarki oraz suszoną żurawinę, jeśli chodzi o te produkty, które są dosładzane, bowiem niektóre suszone żurawiny zawierają około 50% dodanego cukru. W miejsce tych produktów możemy z powodzeniem włączyć gorzką czekoladę lub czekoladę słodzoną erytrytolem, owoce suszone bez dodatków, pestki dyni, orzechy, nasiona słonecznika, migdały, pistacje, pestki granatu, nasiona chia, siemię lniane, popcorn bez dodatków, krakersy wielozbożowe o niskiej zawartości soli, czy 100% masło orzechowe, którym możemy na przykład posmarować swoje ulubione świeże owoce lub w którym możemy maczać wybrane warzywa. Do tego warto samodzielnie przygotować sobie zdrowe, pożywne przekąski. Mam tu na myśli potrawy, do których sporządzenia nie będziemy używali zbyt dużo soli lub w których recepturze cukier wymienimy na przykład na erytrytol. I tak sprawdzą się na przykład muffinki w wersji na słodko i wytrawnie, pieczone chipsy z batatów lub kalafiora, pieczone owoce, na przykład pieczone brzoskwinie z dodatkiem ricoty, brownie z fasoli z owocami, puddingi na bazie kaszy gryczanej lub ryżu arborio, pieczone owsianki z suszonymi owocami i orzechami, prażona ciecierzyca z aromatycznymi przyprawami, pieczone owoce nadziewane na przykład kozim serem, płatki z owocami, sorbety owocowe, panna cotta z kawą, owocami lub przyprawami, a także owocowe tartaletki z kremem na bazie śmietanki bez dodatku cukru. Tu zdradzę, że niebawem w sprzedaży pojawi się moja książka, w której podzielę się konkretnymi przepisami na zdrowe przekąski. Jeśli zaś chodzi o napoje, które również są dość dyskusyjne, to tutaj dobrze jest ograniczyć zaledwie kilka produktów, które z powodzeniem można zastąpić wieloma innymi rozwiązaniami. Dla przykładu, zamiast herbaty sprzedawanej w plastikowych torebkach, wystarczy sięgnąć po zwykłą herbatę liściastą. I jeśli ktoś nie przepada za herbatą zieloną, to równie dobrze może to być herbata czarna, herbata ulung czy puerh. Od siebie dodam, że jakiś czas temu opublikowałem ranking najzdrowszych herbat, gdzie pokrótce omawiam kilka ich rodzajów. Odnośnik do tego materiału pojawił się teraz w górnym prawym rogu ekranu. Zamiast zaś kakao instant można samodzielnie przygotować napój na bazie prawdziwego kakao. Zamiast gotowych rozpuszczalnych napojów kawowych wystarczy sporządzić prawdziwą kawę.
W mojej ocenie warto wypróbować również yerba mate, która zapewni nieco słabsze, ale dłuższe pobudzenie niż kawa i która to jest zwykle lepiej tolerowana przez większość z nas niż właśnie kawa. Z kolei napoje i nektary owocowe warto zamienić na prawdziwy 100% sok owocowy, najlepiej ten świeżo wyciskany i zawierający kawałki miąższu. Za najgorsze zaś produkty z tej kategorii uważam słodzone napoje gazowane oraz te, które zawierają sztuczne substancje słodzące typu aspartam czy acesulfam. W ich miejsce możemy sięgnąć po różnego rodzaju koktajle i lemoniady na bazie świeżych warzyw, owoców, przypraw, spiruliny, mleczka kokosowego, a także wody kokosowej. Ponadto możemy zaopatrzyć się w saturator wody, który nasyci nasz sok czy lemoniadę dwutlenkiem węgla i nada im dodatkowych walorów smakowych. Do tego wśród zdrowych napojów mamy kombuczę, która w wersji schłodzonej idealnie sprawdzi się latem, a także kompoty bez dodatku cukru, dosładzane na przykład erytrytolem. Oczywiście jak najbardziej sprawdzą się również soki warzywne, napoje roślinne typu napój owsiany, a także wszelkiego rodzaju napary ziołowe. Teraz chciałbym przejść do kolejnej grupy produktów, jaką są produkty mięsne i rybne. W przypadku tych produktów tak naprawdę powinniśmy zwrócić uwagę przede wszystkim na ich stopień przetworzenia, bo im bardziej przetworzone mięso, tym jest ono dla nas mniej wartościowe, a zarazem bardziej szkodliwe. Z tego względu nie zachęcam do częstego sięgania po niskiej jakości parówki, kabanosy, salceson, boczek, mięso smażone w głębokim tłuszczu, mięso wędzone na gorąco, czy produkty mięsne zawierające azotyn sodu, czyli konserwant występujący pod numerem E250. W mojej ocenie niezbyt wartościowe są też wszelkiego rodzaju pasztety, które w składzie bardzo często zawierają tłuszcz wieprzowy, mięso oddzielone mechanicznie, czyli mom, a także wypełniacze w postaci białka sojowego czy skrobi. Nie uważam za korzystne dla zdrowia wybieranie również tłustych części mięsa, ponieważ tłuszcz w nich obecny nie dostarcza nam żadnych korzyści zdrowotnych. Jeśli zaś chodzi o ryby, to unikam paluszków rybnych i ryb wędzonych na gorąco. Warte zainteresowania są z kolei mięsa, które samodzielnie przygotujemy w domu, czy to poprzez gotowanie, czy smażenie na patelni beztłuszczowej. Sprawdzą się tu m.in. chuda wołowina, mięso z indyka, mięso z królika czy cielęcina. Jeśli zaś chodzi o ryby, to warto sięgać przede wszystkim po śledzia, sardynki, łososia, pstrąga, makrele, dorsza, sandacza i flądrę. Zarówno w przypadku mięsa, jak i ryb jak najbardziej można sięgać po te produkty w wersji wędzonej, przy czym ważne, aby były to produkty wędzone na zimno. Jeśli zaś mowa jeszcze o produktach odzwierzęcych, to od czasu do czasu warto zdecydować się na podroby, przy czym najwartościowsza jest wątroba drobiowa i wołowa. Te produkty są prawdziwą bombą odżywczą, obfitującą m.in. w witaminę B12 i żelazo.
Ponadto osoby, które nie zmagają się z osłabioną odpornością, mogą sięgnąć również po tatar, w tym na przykład tatar wołowy lub tatar z łososia. Tutaj wtrącę, że praktyczną wiedzą dzielę się również w moim darmowym newsletterze o zdrowiu, czyli porannym dzienniku zdrowia. Wysyłam go od poniedziałku do piątku o 6 rano do porannej kawy lub herbaty i jest on na kilka minut czytania. Jeśli chcieliby się Państwo na niego zapisać, to zapraszam na www.drbartek.pl/dziennik. Dwa słowa chciałbym powiedzieć również o produktach zbożowych. Od razu zaznaczę, że nie jestem przeciwnikiem ich spożywania i uważam, że warto po nie regularnie sięgać. Przy czym również i w tej grupie produktów warto dokonywać pewnych wyborów. Mam tu na myśli to, że zamiast sięgać po produkty na bazie jasnej mąki pszennej, to o wiele lepiej jest wybierać produkty pełnoziarniste. Czyli przede wszystkim stawiamy na produkty takie jak pieczywo graham, pumpernikiel, chleb pszenny lub żytni razowy na zakwasie, kasza jęczmienna, kasza gryczana, ryż brązowy, makaron razowy czy płatki owsiane zwykłe. Tymi produktami zastępujemy też kaszę manną, płatki owsiane błyskawiczne, płatki ryżowe, zwykłe pieczywo tostowe oraz płatki kukurydziane. Od razu też dodam, że warto przyjrzeć się gotowym płatkom śniadaniowym i musli, ponieważ produkty te bardzo często zawierają pokaźny dodatek cukru białego lub syropu glukozowo-fruktozowego. Niekiedy zamiast tych dodatków mają one w składzie miód i również w przypadku tych produktów jest to składnik niepożądany. A to dlatego, że miód obecny w przetworzonych produktach jest niemal bezwartościowy i również stanowi przede wszystkim źródło cukru. Dlatego w mojej ocenie najlepiej samodzielnie skomponować mieszankę płatków śniadaniowych, korzystając ze składników, o których już była lub za chwilę będzie mowa. Myślę, że ważnym aspektem w naszej diecie są również dodatki słodzące. Zdaję sobie sprawę z tego, że części osób trudno jest rozstać się ze słodkim smakiem. Oczywiście bezdyskusyjnie wielkim wrogiem naszego zdrowia jest cukier. I tu od razu chciałbym podkreślić, że mowa o każdym rodzaju cukru. Nie ma bowiem znaczenia, czy sięgniemy na przykład po cukier biały, cukier brązowy czy cukier trzcinowy. W mojej ocenie pomiędzy tymi wszystkimi rodzajami cukru można postawić znak równości, a traktowanie na przykład cukru brązowego jako zdrowszej alternatywy dla cukru białego jest niczym innym jak oszukiwaniem samego siebie. Wpływ na zdrowie takiego cukru będzie dokładnie taki sam jak w przypadku cukru białego. Z podobnego względu odradzam sięganie po różnego rodzaju syropy, w tym syrop klonowy czy syrop z agawy. Ponadto bazując na literaturze fachowej mam wątpliwości co do bezpieczeństwa regularnego spożywania niektórych substancji słodzących. Osobiście odradzam słodziki takie jak aspartam, sukraloza, sacharyna czy acesulfam. Jeśli zaś nie możemy obyć się bez dosładzania, to w mojej ocenie sprawdzą się przede wszystkim substancje słodzące, takie jak erytrytol, ksylitol i stevia. Ponieważ zwykle jest wybór, więc lepiej wybierać właśnie te naturalne substancje słodzące niż sztuczne, które wcześniej wymieniłem.
Ponadto jeśli mowa o produktach, które nie są poddawane obróbce termicznej, to w umiarkowanych ilościach warto też sięgnąć po miód. Niekiedy zaś, na przykład jeśli przygotowujemy zdrowe batoniki czy zdrowy deser, to bez obaw o zdrowie można sięgnąć też po suszone owoce, oczywiście te, które nie są dodatkowo dosładzane. Poza żywnością, o której dotychczas wspomniałem, istnieje o wiele więcej produktów, które warto mieć w swojej diecie na co dzień. Na szczególną uwagę zasługują wszelkiego rodzaju warzywa i właściwie w tej grupie nie ma żadnych wyjątków. I mam tu na myśli zarówno warzywa świeże, jak również warzywa mrożone, które wcale nie są mniej wartościowe, a także różnego rodzaju kiszonki. Mówiąc o warzywach, od razu też dodam, że dobrą praktyką jest włączenie do jadłospisu nasion roślin strączkowych, takich jak fasola biała, groch, soczewica oraz ciecierzyca. Do tego dobrze jest też sięgać po owoce, przy czym w ich przypadku należy zachować pewien umiar. I najlepiej spożywać je na surowo i ze skórką, jeśli jest taka możliwość. Ponadto oczywiście nie można zapominać o wszelkich przyprawach i ziołach, które stosowane w nawet niewielkich ilościach dostarczają nam zauważalnych korzyści zdrowotnych. Jeśli zaś chodzi o produkty pochodzenia zwierzęcego, to byłoby błędem, gdybym nie wspomniał dzisiaj o jajkach. Uważam je bowiem za jedne z najwartościowszych produktów w naszej diecie. Możemy je spożywać zarówno w postaci gotowanej na miękko, gotowanej na twardo, jak również lekko ściętej jajecznicy. Żółtko to prawdziwa skarbnica choliny, witamin i składników mineralnych, zaś białko, jak sama nazwa wskazuje, dostarcza nam pełnowartościowego białka. A do tego można przygotować z niego pianę, która sprawdzi się jako ważny składnik zdrowych deserów. Na liście produktów, które dobrze, żeby znalazły się w naszym menu, nie mogło oczywiście zabraknąć niektórych olejów roślinnych. Przy czym mowa oczywiście o olejach stosowanych na zimno, jako dodatek do gotowych potraw, w tym surówek, sałatek, koktajli, past kanapkowych czy sera twarogowego. Za wyjątkowo korzystne dla zdrowia uważam oliwę extra virgin o wysokiej zawartości polifenoli, olej lniany, olej z wiesiołka, olej z czarnuszki, olej z ogórecznika, olej z krokosza barwierskiego, olej z kiełków pszenicy, a także oleje przygotowane na bazie pestek i orzechów. Liczę na to, że tym materiałem udało mi się Państwu pokazać, że pomimo pewnych ograniczeń czy wykluczeń, zdrowa dieta wcale nie musi być monotonna. W mojej ocenie warto kierować się przede wszystkim tym, aby zbyt często nie sięgać po żywność wysoko przetworzoną, czyli tą, która jest bardzo szybka w przygotowaniu, ale jednocześnie która jest pozbawiona wielu cennych związków pokarmowych i która to jednocześnie obfituje w cukier, sól i niskiej jakości tłuszcze, czyli składniki, które nie sprzyjają naszemu zdrowiu, gdy są spożywane w nadmiarze. Z pewnością z korzyścią dla naszego ciała będzie, gdy przeznaczymy nieco więcej czasu na samodzielne przygotowanie zdrowych odpowiedników produktów i potraw z różnych kategorii.
Z produktów, które uważam, że warto na co dzień spożywać, można przygotować niezliczone, wysoko odżywcze i bardzo zdrowe potrawy, które poza walorami żywieniowymi będą odznaczały się również atrakcyjnym smakiem i aromatem. Korzystając zaś ze sposobności, zachęcam Państwa do obejrzenia jeszcze programu, w którym zaprezentowałem ranking najzdrowszych ryb, po które warto regularnie sięgać. Aby się z nim zapoznać, wystarczy kliknąć na miniaturę, która pojawiła się na ekranie. A na dziś z mojej strony to wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.